Dziecko uratowane przed aborcją dzięki nowennie mszy świętej. Któregoś dnia młoda kobieta, matka trojga dzieci, przybyła do konwentu świętego Józefa w Besilon, prosząc, by modlono się za nią. Oczekiwała czwartego dziecka, a była poważnie chora. Lekarze nie rokowali jej nadziei życia i radzili, że jedynym wyjściem dla nich byłaby aborcja. Przekonywali ją, że tak powinna postąpić, ponieważ ma już troje dzieci do wychowania. Kobieta nie chciała się na to zgodzić, więc poszła do księdza, by mu przedstawić swój problem. Ksiądz powiedział jej: przychodź przez 9 dni na mszę świętą do konwentu świętego Józefa w Besilon. Posłuchała rady i chociaż była chora, jeździła ponad 150 kilometrów przez 8 kolejnych dni na mszę świętą, prosząc świętego Józefa o pomoc w miejscu jego objawień. Dziecko urodziło się zdrowe, we właściwym terminie. Obecnie chłopiec ma 11 lat. Jest bardzo inteligentny i pełen życia. Po nim urodziło się jeszcze dwóch jego braci.